Cześć, witam Was w kolejnym odcinku otwierania kalendarza adwentowego Bakugan. Zapraszam. O ile umiem liczyć, to tak, dzisiaj jest piątego grudnia, więc czas na okienko numer pięć, które jest na dole, tutaj. Wow, nawet jakoś specjalnie nie muszę majtać kamerą, żeby wam to pokazać. Muszę ten, to przygnieść do ściany, więc jakoś specjalnie dużo nie widzicie. Czekajcie. O. Wow! Magia. Jeśli jeszcze jeden raz dostanę jakiś tatuaż, to ja naprawdę sobie je zrobię na czole. Przecież ile można? No dobra, więc tak wygląda mój kolejny tatuaż. Jest to Dragonoid. Drago. Ja nie wiem, jakoś specjalnie mi się nie podoba ta poza. No ale dobra. Mamy naszego Drago. Drago to jest Bakugan Dana, jest Spyrusa i on się przeplata jakby przez wszystkie serie. Jest to taki, jest to taki główny Bakugan, którego, którzy wszyscy, którzy mieli jakiekolwiek y, styczność z Bakuganami, muszą kojarzyć. Po prostu nie da się go nie kojarzyć. Więc jeśli go nie kojarzycie, to musicie nadrobić całkiem sporo. Czy tylko mi się zdaje, że to wcale nie idzie w tym takim dobrym kierunku, jaki miałam nadzieję, że to pójdzie? Tak. Ja też to zauważyłam i jest mi teraz przykro. W każdym razie jutro jest, jutro jest szósty, czyli Mikołajki. Jest to tutaj. I jeśli tam jest tatuaż, to naprawdę się zabiję. <laughs> Nie no, bez przesady, już nie, nie chcę wam takiej przyjemności robić. Jeśli tam jest tatuaż, to będzie mi przykro. No bo wiecie, bo z tyłu jest napisane, że tu są jakieś mega fajne rzeczy, jakieś przypinki, naklejki, tatuaże, tatuaże mam dosyć. Jakieś yy, yy, opaski, jakieś inne rzeczy, których nie umiem przetłumaczyć. I jakieś mobilne akcesoria. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to, co to znaczy, ale cierpliwość mi się kończy. W każdym razie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pięć mamy już za sobą, jestem bogata w tatuaże, aż mogę sobie rękaw na czole zrobić. Więc tak, pewnie to zrobię, ale nie pokażę. Tak, to na tyle. No i co? Do zobaczenia jutro i pomódlmy się i miejmy nadzieję, że naprawdę będzie tam coś fajnego. Cześć!